Nie pożegnali Magdy Umer w kościele, chociaż była wierząca. Niecodzienna decyzja, bez mszy, księdza i krzyża. Magda Umer zmarła 12 grudnia. Tydzień później odbył się jej pogrzeb. Choć w sieci nie pojawił się oficjalny nekrolog i najbliżsi nie podali daty ani miejsca ostatniego pożegnania i pochówku, na Powązkach Wojskowych, a później na warszawskim cmentarzu ewangelicko-reformowanym pojawiło się mnóstwo znanych osób pragnących oddać hołd artystce. Co ciekawe, uroczystość miała charakter świecki, choć Umer uchodziła za osobę wierzącą. Magda Umer została pięknie pożegnana podczas ceremonii, która odbyła się z samego rana 19 grudnia w sali żałobnej na Powązkach Wojskowych. W tym samym miejscu wcześniej żegnano Agnieszkę Maciąg, a przed nią Joannę Kołaczkowską. Wszystkie trzy gwiazdy miały uroczystości świeckie, na których nie było duchownych ani symboli związanych z religią, np. krzyża. Nie zorganizowano mszy. Po uroczystości urna z prochami Umer została odprowadzona na miejsce spoczynku, a więc do grobu na warszawskim cmentarzu ewangelicko-reformowanym przy ulicy Żytniej, gdzie przed laty pochowano jej męża Andrzeja Przeradzkiego. Była wierząca, ale nie była osobą religijną. A jednak przyjęła chrzest. Magda Umer przyjęła chrzest w wieku 30 lat z pragnienia wiary, o czym nie poinformowała swoich najbliższych. Nie powiedziała o tym rodzicom, zwłaszcza ze względu na ojca, funkcjonariusza aparatu bezpieczeństwa PRL, i długo nie chciała wyjawiać prawy. Gdy ta w końcu wyszła na jaw, gest córki był dla rodziny zaskoczeniem. Umer ukryła swój czyn na wiele lat. Wzięcie udziału w ceremonii religijnej było jej indywidualną, osobistą decyzją, ale ta mogła spotkać się z brakiem zrozumienia. Chrzest Magdy odbył się jednocześnie z chrztem jej syna, a rodzicami chrzestnymi byli Kalina Jędrusik i Janusz Kondraciuk oraz Zuzanna i Daniel Łapiccy. Nie jestem osobą religijną, ale spadła na mnie łaska wiary, wiary w znaki, w coś niezwykłego, nie tylko materialnego. Powiedziałam nawet kiedyś, że jeśli mam wybierać między metafizyką a fizyką, to wybieram metafizykę, mówiła Umer w rozmowie z Mariuszem Szczygłem.
Zobacz także, szokujący detal na nagrobku Magdy Umer. Fani mogą być zaskoczeni. I dodała. Nie powiedziałam im o tym. Ja to ukryłam, nie zaprosiłam ich na chrzest. Na chrzest przyszła Zuzia i Daniel Łapiccy, którzy byli chrzestnymi mojego syna. Nie chciałam, żeby ich bolało. Całe dzieciństwo pamiętam regały z Marksem i Engelsem. Bardzo ważne dla mnie jest zdanie, czcij ojca swego i matkę swoją, czyli ludzi, którzy dali ci życie. Bardzo młodo, bo mama była w 11 klasie, a tata się szykował na studia, oni byli dziećmi właściwie. Mogli mnie nie urodzić, a dali mi życie. Ostatnie pożegnanie Umer. Pożegnanie Magdy Umer było świeckie, skromne i piękne. W uroczystości wzięło udział wiele gwiazd. Przybyli Emilia Krakowska, Andrzej Seweryn, Hanna Śleszyńska, Gabriela Muskała, Zbigniew Zamachowski, Krystyna Janda, a nawet Wojciech Mann, który pojawił się na uroczystości mimo problemów z poruszaniem się.